Cześć, dzisiaj będzie filmik z moją y, przyjaciółką, z Bożeną. Więc my tu mamy piętnaście pytań, na które odpowiemy.
Do Was.
Więc tak, pierwsze, jak i gdzie się poznaliście?
Poznaliśmy się w przedszkolu.
W kółku ganiastym.
No, zawsze też niech będzie.
No. Drugie, jakie jest wasze najlepsze wspomnienia? Kolonie.
Kolonia, no, kolonia.
Jak laliśmy się wodą.
No.
Czy opiszcie się w jednym słowie? Dobra, weźmiemy trzy.
Co? Trzy, no.
Um, nerwus, um, <laughs> opiekuńcza i przy, yy, przyjacielska.
No.
Teraz ty nie.
Teraz ja, przyjaciółka, no to tak. Miła, sympatyczna i koleżeńska.
Dziękuję.
<laughs>
Um, wasza wymarzona praca.
Dentysta.
Lekarz. Um, pięć. Wasza ulubiona marka kosmetyczna.
Adidas i Playboy.
To u mnie jest Playboy i Ziaja. Yy, sześć. Co jest w niej? Co cię denerwuje w niej? Więc mnie denerwuje, że <laughs> nie wiem. Um,
To może ja.
no.
Że jest nadopiekuńcza. No, ja ogólnie tak.
Więc nie um, nie wiem.
No, to teraz możesz powiedzieć.
Dobra, że jest nerwus.
No.
Zgubiłam się. Siedem. Yy,
No i...
najlepsza wasz żart, z którego tylko wy się śmiejecie.
Mm. Mm.
<laughs> No mów.
Y-
No mów.
Nie wiem. A ty?
Hmm. Nie, to trochę, trochę za głupie na ten jeden.
No to może dwa powiemy.
No dobra. No mów, bo tak nie umiem mówić.
Złodzieje! Albo jeszcze jedno. I to jest... Y, moja noga, urwała nogę.
E, co? Mm, czekaj. Yy, osiem. Który, która najdłużej się szykuje w łazience rano? Mi to zajmuje około dwadzieścia minut.
No, a mi jakieś piętnaście szesnaście.
No.
Y,
Ona mówiła, że teraz ona chce czytać, więc jak, jak coś.
no. Y, dziewięć.
Wasza pora roku.
Wasza najlepsza pora roku, lato.
Lato, wiosna i zima.
No.
Troszeczkę. Jak nie jest taki opady jak w tym roku.
Ulubiona piosenka. No, ulubiona piosenka.
No.
O, One Direction, One Day Another.
Ale które? Dobra, to ja powiem, że One Direction wszystkie. No prawie.
I Kiss You. Y, jak jest się kolegować z uza- uzależnioną osobą
Na YouTube.
na YouTubie?
Może ja nie jestem taka aż.
No ja też nie.
No to musisz powiedzieć.
No to... No nie wiem. Jeszcze się z taką nie spotkałam. Powiem szczerze.
No ja dopiero co zaczynam, więc... No zobaczymy dalej. Gdzie to jest?
Yy, wysokie czy płaskie buty?
To wysokie.
Yy, wolę, yy, wolę mieć płaskie buty, ale no, ale tak, no.
Do tańczenia tak bardziej, nie? Takie wyjściowe to może wysokie. No ja tak samo. Takie może do wyjściowe to może by, mogą być wysokie, albo a niskie na przykład tańczenia albo coś w tym stylu.
Spodnie czy sukienki?
No.
No to spodnie czy sukienki, no to, to, to może e, gdzieś leginsy albo coś.
No, może ja nie lubię za bardzo w sukienkach, ale można, można obejść się.
Sukienki. No, jak gdzieś się wychodzi, to sukienki raczej takie te.
No. I teraz czternaste pytanie.
A spodnie. Ulubione zwierzę.
Zwierzę. Teraz. Pies, chomik, szynszyl. Um,
No, pies, chomik, królik, szynszyl, yy, no czasami kot, ale to, tak, to takie czasami.
no. Nie wiem.
Yy, co byś...
Co byś wzięła z płonącego domu?
Ja bym wzięła yy, psa, znaczy, znaczy wszystkie moje zwierzęta.
Zwierzaka. Nie wzięłabyś trzech. <laughs>
Dwóch, dwóch, bo dwa mam w domu, a jeden na dworze.
No.
Yy, I tableta i laptopa. No, a telefon mam w kieszeni, no to zawsze.
No. Telefon też zawsze mam przy sobie, bo nie, nie mogę wyjść, jak nie mam, nie czuję telefonu albo nie mam w ręce. I tak to bym wzięła tableta, laptopa i zwierzaki, najważniejsze. Jestem zawsze też na dworze, więc bym wzięła Kubę. Więc wszystkie?
Tak.
Więc to by było to wszystkie pytania. Piszcie, co byście chcieli mieć w następnych odcinkach.
Jeszcze, no, jeszcze usłyszeć i tak dalej.
No i subskrybujcie, więc pa!